Zróbmy fantastyczne bułeczki, francuskie bułeczki, brioszki tak zwane. Potrzebujemy do tego pół kilo mąki. Z pomocą przychodzi nam łyżka. No i przesiewamy tą mąkę. Przesiewamy ją, żeby ona nie miała grudek, żeby była taka jak śnieg, taka fajna konsystencja, żeby się zrobiła. Może śnieg to średnio. Może jak sól, o. No, albo nie, niech ona będzie jak przesiana mąka po prostu. Mąkę przesiewamy do konsystencji przesianej mąki. Pół kilo to trochę nam zajmie czasu. Jak się nie ma takiego urządzenia, no to trudno. Ale sitko też się do tego doskonale nadaje. No i mamy w tym sposobem 240 gram przesiane. Bierzemy kolejną porcję mąki i przesypujemy dalej, przesiewamy. No ale w zasadzie to nam się nigdzie nie śpieszy. Robota nie zając. A żeby mieć dobrą bułeczkę, to trzeba na nią zapracować. No to nie sypmy do pełna, będzie prościej. 300 gram. To, że o, wyszło nam 511 gram, to nic nie szkodzi. Potrzebujemy sól. Łyżeczkę soli do środka. Dwie łyżeczki cukru. Raz i dwa. Wszystkie suche składniki, to już są wszystkie suche, łączymy ze sobą. Przemieszajmy sobie to. 25 ml mleka ciepłego. Takiego letniego. 30 stopni, nie więcej, bo nam mogą drożdże poginąć. No to do tego mleczka potrzeba nam 15 gram drożdży. 8, no 23. Zajmijmy się teraz naszymi drożdżami. Tutaj je leciutko rozetrzyjmy z tym mlekiem. W zasadzie to można im dodać szczyptę, naprawdę troszeczkę cukru, żeby one zaczęły się bawić, żeby zaczęły zabawę, żeby zaczęły przerabiać, żeby zaczęły pracować. Za to lubimy drożdże. Moje ulubione zwierzę, drożdże.
Ok. No w porządku, drożdże sobie leżą, pracują. Potrzebujemy teraz, moi drodzy, masło 250 gramów. Gdzie ty jesteś, masło? Tutaj twarde masło, takie z lodówki. Żeby nam to masło nie pouciekało. Pokrójmy drobno. Takie coś. Odstawmy to wszystko. Teraz bierzemy nasze suche składniki. Drożdże już tutaj zaczęły działać. Zaczęło się to wszystko pienić. Wlewamy tutaj do naszej miski z suchą karmą. Dorzucamy do tego 5 jaj. No to co, wszystko mamy już w środku. To teraz wyrabiamy nasze ciasto. No, ważna jest stolica, nam się może tutaj przydać. Zacznijmy od miski. Jajka są zimne, a też powinny mieć temperaturę pokojową, no ale trudno. Zróbmy teraz z naszego ciasta piękną kulę. Tępą stroną noża. To jest dość istotne. Zgadnijcie dlaczego. Okej, niech będzie. Niech będzie tak. Dodamy teraz do tego wszystkiego masła. Ciasto jest gotowe. Wrzućmy teraz masło. Wybieramy resztki, bo to nie ma to tamto. Każdego grama szkoda. Dorzucamy i gnieciemy dalej. No okej. Dwa razy się zmęczyłem, czyli ciasto gotowe. Wygląda zacnie.
I co najmniej na 2 godziny do lodówki. Pamiętamy o bułkach, wracamy teraz do nich. Nam się przyda. Dobra. Ciasto. Ciasto, ciasto. Zróbmy sobie tylko na razie kawałek. O, może tak. Na razie na pierwszy strzał. Tak. A lepimy. Kuleczkę robimy. Robimy najpierw właśnie z naszego ciasta. Zróbmy sobie piękne kuleczki. Jest kuleczka. Tutaj uważajmy, co teraz się tutaj dzieje. Robimy teraz takie cudo. O, powstał nam coś takiego. Takie, takie. Palcem od spodu robimy dziurę. Tą górną tutaj przekładamy. O, no i robimy takie, no nie wiem, jak zwał, tak zwał, nazwijmy to grzybki. Zróbmy sobie kilka takich. Jajko. Wiadomo. Jajko wbijamy do miski. Bierzemy takie urządzenie. Musimy je tutaj roztrzepać lekko. Piekarnik grzejemy do ilu? No, do 180 stopni. Okay, piekarnik się grzeje. Naszą blaszkę weźmy sobie tutaj na widok. Papier do pieczenia oczywiście. Blaszka. Raz, dwa. O, tak zróbmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pędzel i nożyczki. Zróbmy jeszcze takie nacięcia na tej naszej główce. Trzy. To będzie fajnie wyglądało, jak to buła się upiecze. No i malujemy nasze buły. Dokładnie ze wszystkich stron. Smarujemy jajkiem. No i co? I z czymś takim idziemy do piekarnika.
Bułki już pięknie pachną, chcą wyjść z tego pieca. Zobaczmy, co to z tego wyszło. No tak, wygląda to tak. Bardzo fajnie. Piękna buła. Aż ty, kurczę, blaszka gorąca. Musi ostygnąć, cóż zrobić, trzeba poczekać ciepło. I najlepszy do tego dżemik, jagody, nutella, masło, co tylko nam się podoba. Pysznie będzie. O, do naszych bułek obowiązkowa jest kawka. Dżem, jagody, co mamy, co lubimy. Pycha. Fantastyczne. Polecam, zróbcie sobie koniecznie.